W definicji kultura to jest artykulacja przestrzeni międzyludzkiej, czyli to, co wypełnia przestrzeń między ludźmi. I im piękniejsza jest, im piękniejsze jest to wypełnienie tej przestrzeni, tym dla ludzi lepiej. A wypełnienie tej przestrzeni to nie to, co nas otacza, jakieś rzeczy materialne, ale przede wszystkim to, co człowiek wydobywa z siebie.
Pracuję w instytucji kultury, więc to też wynika jak gdyby no, troszkę z obowiązku, prawda? Ale też z takiego, myślę, że, że wewnętrznego poczucia bycia kulturalnym.
Potrafię, wydaje mi się, przynajmniej czytać i odczytywać niektóre teksty kultury.
Czy pan jest kulturalny?
Tak.
Staram się.
Staram się być kulturalny.
Jak każdy policjant staram się być, tak? Bynajmniej trzeba być kulturalnym i w tej pracy no, każdy z policjantów no, jest kulturalny.
Potrafię się zachować w różnych sytuacjach.
Staram się o to, żeby ta przestrzeń wypełniana przeze mnie była przestrzenią naznaczoną kulturą. Pod wieloma względami. Z jednej strony dotyczy to tego, co człowiek daje z siebie. W moim przypadku jest to związane i z posługą kapłańską, i z głoszonym Słowem Bożym, z wieloma innymi sprawami. A z drugiej strony jest to też to, co wynika z moich własnych potrzeb, czyli udział w kulturze przez jakby sięganie po doświadczenia czy dorobek innych, tak? Kiedy uczestniczę w koncertach, przedstawieniach teatralnych, operowych, różnych. Staram się to robić, kiedy tylko jest na to czas i kiedy, kiedy mam takie możliwości.
Biorę udział w różnych uroczystościach, które się odbywają na terenie miasta. Staram się też tworzyć pewne klimaty.
Chodzę po przedszkolach, jeżeli są spotkania z dziećmi, czytam dzieciom książki.
No i kryminały najczęściej.
Lubię obserwować i poznawać, oglądać prace plastyczne.
Między innymi właśnie to, co wspomniałam na początku, współorganizowanie, organizowanie wystaw kulturalnych, imprez kulturalnych, jak spotkania autorskie, wychodzenie z narodowym czytaniem, uczestnictwo w takich imprezach, czy też uczestnictwo moje w innych imprezach, bo jeżeli, jeżeli ja coś organizuję i chcę, żeby ktoś w tych imprezach uczestniczył u nas, No to też muszę być zorientowana i zresztą wypada, żeby też być zorientowanym i uczestniczyć w imprezach, które organizują inni ludzie dla, dla mieszkańców.
Staram się uczestniczyć w imprezach kulturalnych miasta e, i tych takich zamkniętych, jak wystawy w muzeum czy jakieś koncerty, jak i tych, które są żeby skierowane do e, większości mieszkańców albo do wszystkich mieszkańców. I na przykład już nie mogę się doczekać w sobotę jarmarku jaszczurczego, który się odbędzie i na pewno wezmę w nim udział.
Bycie kulturalnym moim zdaniem to między innymi, jeżeli starsza osoba jest obok ciebie i na przykład coś jej upadnie, to nie musisz się zastanawiać, czy jej podnieść to coś, czy nie. To jest taki odruch. Ja...
Zawsze trzeba z kulturą iść i do klienta, i na mieście. Nie trzeba się załamywać tym, co się dzieje wkoło.
Musimy się nauczyć używać sztućców w odpowiedni sposób przy jedzeniu. Musimy się nauczyć w odpowiedni sposób formułować swoje myśli, ale musimy się też nauczyć odbioru sztuki i odbioru tekstów kultury.
No my policjanci nie możemy sobie pozwolić, żeby być niekulturalni i żeby ktoś nas po prostu wyprowadził z równowagi. Na pewno poprawia to nam w relacjach ze społeczeństwem, tak? W uzyskaniu informacji.
Kulturalny to dla mnie y, y, ktoś, kto odnosi się z szacunkiem do drugiej osoby.
Bycie kulturalnym to też otwarcie się na kulturę taką zewnętrzną, czyli, czyli takie obycie troszeczkę, osłuchanie może z życiem kulturalnym danego, danego miejsca.
Myślę, że nie jest trudno być kulturalnym człowiekiem. To jest kwestia tego, no, co człowiek chce dać drugiemu. Od tego, od tego wszystko się zaczyna i do tego wszystko zmierza. Tak? Bo kulturalnym człowiekiem może być każdy.
Nie mam problemu z opanowaniem emocji.
Trudno być kulturalnym osobom, które bardzo chcą być kulturalne.
Czy łatwo? Kultura się z domu wynosi.
Człowiek z pewnym odpowiednim poziomem kultury osobistej zawsze znajdzie rozwiązanie w każdej sytuacji, bo jest nakierowany na szukanie rozwiązań, kompromisów, współpracy i porozumienia.
Lubię pracę wśród ludzi, dla ludzi. No i to myślę, że, że jakoś też współgra ze sobą.
Pozdrawiają pana kulturalnym uśmiechem przechodnie?
Tak, tak.
Zdarza się.
Bardzo często podchodzą, łapią się za guzik. Także to jest... Jedni mówią zabobon, drudzy szczęście.